Cześć, nazywam się Ignacy Pstrągowski, jestem twórcą gry Ziemia Obiecana. W tym filmie pokażę, jak gra się w Ziemię Obiecaną, jakie są reguły, jakie są zasady. Zapraszam. Na początku rozkładamy na środku stołu planszę banku. Następnie wykładamy planszę fabryki. W tym wypadku rozkładał to będę na trzy osoby. Każdy z graczy wybiera swój kolor i bierze dwa pionki w tym kolorze. Następnie jeden z nich kładzony jest na polu o numerze 10. Kolejny krok to położenie znaczników węgla. Każdy z graczy kładzie taki oto znacznik na pasku węgla po lewej stronie fabryki na polu 0. Na trzech graczy wykładamy cztery karty akcji do puli akcji. W takim razie tasujemy na początku talię kart akcji, następnie kładziemy ją rewersem do góry i wykładamy cztery karty. W kolejnym kroku bierzemy wszystkie znaczniki włókien. Możemy potasować również talię giełdy i wystawić ją w widocznym dla wszystkich graczy miejscu. Oprócz tego wybieramy gracza rozpoczynającego i przekazujemy mu pionka gracza rozpoczynającego. Przejdźmy więc do rozgrywki. Celem gracza jest zdobycie 100 rubli. Jeśli zrobi to w przeciągu swojej tury i w ciągu tej tury nikt go nie przegoni, wygrywa on grę. Na początku swojej tury gracz rozpoczynający decyduje się, gdzie postawić swojego nadzorcę. Może postawić go albo na akcji kupno, albo na akcji sprzedaż po prawej stronie fabryki, albo na którejś z kart akcji dostępnych w puli akcji. Po postawieniu nadzorcy na którejś z akcji, kolejka przechodzi do następnej osoby według kolejności zgodnej ze wskazówkami zegara. Kiedy tura dobiega do gracza rozpoczynającego, rozpoczyna się kolejna faza naszej tury. W tym wypadku będzie to faza giełdy, kiedy to wykładamy najwyższą kartę giełdy. Odsłaniamy ją, widoczne są nowe ceny, które będą aktualnie zobowiązywać. Wtedy wszyscy gracze, którzy stoją na akcji kupno, mogą zdecydować się, czy kupować jakieś włókna lub węgiel i jeśli tak, to jakie i w jakiej ilości. Ponieważ gracz niebieski nie stoi na akcji kupno, nie może brać udziału w giełdzie, więc po prostu omija go ta część rozgrywki w tej turze. Zamiast tego pod koniec, kiedy już wszyscy gracze kupią, może on wziąć kartę, pod którą stał i zabiera ją do siebie. Od tej pory będzie mógł z niej korzystać w następnych turach. Oczywiście wystawioną kartę akcji natychmiast uzupełniamy kolejną. Nadchodzi kolejna tura, a co się z tym wiąże? Zmieniany jest gracz rozpoczynający, również zgodnie ze wskazówkami zegara. Teraz jest nim gracz niebieski. Gracz niebieski może zdecydować się, gdzie postawić swojego pionka. Znowu ma do wyboru akcję kupno, sprzedaż, którąś z kart w puli akcji, jak również w tym wypadku kartę, którą właśnie zdobył. W tym wypadku jest to karta kradzież. Powiedzmy, że wybiera on kartę kradzież i kładzie na niej swojego pionka. Wtedy może on wykonać efekt, który jest zawarty na tej karcie. W tym wypadku ten efekt brzmi: ukradnij wybranemu graczowi jedno dowolne włókno. W takim razie decyduje się on, od którego gracza ukradnie, bierze od niego jedno włókno, kładzie je u siebie. Warto pamiętać, że efekt kart zapisanych na szaro na kartach akcji jest natychmiastowy, to znaczy dzieje się natychmiast po postawieniu tam pionka.
Po postawieniu nadzorcy następuje kolejka kolejnego gracza, który ustawia swojego nadzorcę. Powiedzmy, że ustawi on swojego nadzorcę na sprzedaży.
Teraz po ustawieniu swojego nadzorcy może przetworzyć dokładnie jedno włókno, w tym wypadku będzie to ta wełna, pod warunkiem, że ma on to włókno i ma jakiś węgiel. No więc przetwarza je i płaci za to jednym węglem, który sobie przestawia na pasku węgla.
Tura dochodzi do gracza niebieskiego, więc w takim razie patrzymy na kolejną kartę giełdy. Widzimy, że w tym wypadku len kosztuje 1, wełna kosztuje 8, bawełna 8, na jedwab jest w ogóle blokada. Blokada oznacza, że w tej turze gracze, którzy ustawili się na kupnie lub sprzedaży, nie mogą ani kupować, ani sprzedawać jedwabiu. Po wystawieniu karty giełdy gracze decydują się, czy chcą kupować lub sprzedawać. Oczywiście, kupować mogą tylko osoby, które postawiły nadzorcę na kupnie, a ponieważ żaden z graczy nie ustawił nadzorcy na kupnie, w takim razie oznacza to, że nikt nie może kupować włókien w tej turze. Natomiast dwie osoby ustawiły się na sprzedaży, a to oznacza, że mogą rzeczywiście sprzedać swoje włókna. Nie muszą natomiast tego robić. W tym wypadku gracz zielony uznaje, że rzeczywiście, no ponieważ wełna kosztuje aż 8, będzie chciał w takim razie ją sprzedać. Sprzedaż jest warta dwukrotność ceny kupna. To znaczy, że sprzedając on ją nie zyskuje on wcale 8 rubli, tylko 16, ponieważ jest to aż dwukrotność ceny, za którą by tą wełnę w tej turze kupił. Natomiast gracz czerwony w tym wypadku może sprzedać tylko len, natomiast no, wiemy, że za len cena wynosi tylko 1, jest to najgorsza cena na sprzedaż lnu, jaka tylko może być. Mógłby go sprzedać za 2 ruble. No jest to raczej nieopłacalna inwestycja, więc decyduje się tego nie robić. Kiedy już wszyscy gracze sprzedadzą lub kupią, jeśli to tylko było możliwe, przechodzimy znowu do kolejnej części, ponieważ nikt nie postawił się pod żadną z kart akcji, nikt takich kart akcji nie bierze. Przekazywany jest pionek gracza rozpoczynającego do kolejnej osoby. Mamy kolejnego gracza. Gracz decyduje się w tym wypadku teraz postawić pod którąś kartę. Nie chcę już dłużej tutaj kusić losu. Powiedzmy, że gracz czerwony ustawił się na karcie umowa z kopalnią, a gracz niebieski, który jest po nim, również ma ochotę na tę kartę. W takiej sytuacji, nie musi on z niej od razu rezygnować, bo jest zajęta, może zamiast tego ustawić się za graczem czerwonym i wtedy rzuca mu wyzwanie. Daje jakąś kwotę, powiedzmy na przykład 1 rubel. Rozpoczyna się licytacja. Gracz czerwony musi raz odpowiedzieć. Mówi 2 ruble. Zielony na to 3 ruble. Czerwony 4. Zielony pasuje. Czerwony w takim razie musi zapłacić 4 ruble, natomiast zachowuje on dostęp do tej karty. Natomiast zielony to nie jest tak, że on przegrywa tak zupełnie wszystko, dlatego że po prostu musi uciec z tego miejsca i ustawić się pod którąś z innych kart. Może wybrać którą, o ile jest ona wolna. Na przykład powiedzmy, że w tej sytuacji postawi się pod kartą większa fabryka. Rozgrywka trwa tak dalej, aż do momentu, w którym któryś z graczy osiągnie ponad 100 rubli. Wtedy dogrywana jest jeszcze tura do końca, bo ktoś go może prześcignąć, na przykład sprzedając swoje surowce i wtedy no, wygrywa ta osoba, która była najdalej w tym wyścigu o pieniądze. Ta osoba zgarnia laury zwycięstwa i wygrywa.
Jeśli chodzi o karty akcji, jest ich 10 rodzajów, z czego wszystkich kart akcji jest po dwa na każdą kartę. Wyjątki stanowią karty dodatkowy nadzorca, większa fabryka i znajomości, ponieważ o ile pozostałych jest po dwa egzemplarze, tak większej fabryki i dodatkowego nadzorcy egzemplarze są w talii aż 4, natomiast znajomości są 3. Jak już mówiłem, jeśli gracz położy swojego pionka, jeśli oczywiście już posiada tę kartę i położy swojego pionka na takiej karcie, wykonuje się efekt, który jest tutaj na szaro. Natomiast są też karty, które posiadają taki bordowy pasek na dole. Ten pasek jest umiejętnością pasywną, która działa niezależnie od tego, czy na tej karcie stoi pionek, czy on nie stoi. Oprócz tego niektóre karty mają również efekt odrzuć po użyciu. No i wtedy, jeśli zużyjemy taką kartę, no to po użyciu efektu musimy się jej pozbyć. Odrzucamy ją wtedy do reszty kart akcji. Talię akcji sortujemy i ustawiamy ją z powrotem. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten film tłumaczący zasady gry Ziemia Obiecana. Oczywiście bardzo polecam zakupić sobie egzemplarz i zagrać, czy to z rodziną, czy ze znajomymi, bo zobaczycie, że w trakcie gry emocje mogą być naprawdę sięgające zenitu, kiedy gracze będą wypróbowali swoje taktyki i będą ścigali się między sobą, który osiągnie zwycięstwo. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!